Animowane właśnie przez tego narratora, który każe im działać, każe im w rozmaity sposób myśleć i czasami są też traktowani właśnie z odpowiednim dystansem i to z takim dystansem, na który stać chyba tylko cudzoziemca.
Tak, Polacy tak mówią, ale ja chyba do mojej duszy najbliżej stoi Juliusz Słowacki. No jego Beniowski na przykład ma taką dozę ironii, jakiej nie znaleźć w literaturze węgierskiej i autoironii. Także nie jest to daleko od Polaków. Gombrowicz na przykład. Ja raz tłumaczyłem ślub Gombrowicza na węgierski. No jego ironia też jest niesamowita. Także nie wierzę w tym, żeby jedna literatura taka narodowa jednostronna. Nie jest jednostronna żadna literatura. I są pewne ujęcia, są różne punkty widzenia. No i są ludzie, którzy mają ironię, to jest jako poczucie humoru. I są, którzy go nie mają. No niestety ja mam. To znaczy, że ja szargam też węgierskie świętości i rosyjskie, i nie wiem jakie, i chorwackie. Także to jest no, takie ujęcie po prostu i nie wierzę, że Polacy nie mogliby napisać tej powieści. Mogliby. Tylko nie wzięli się do tego.
To znaczy ja uważam, że Polacy, zwłaszcza z tamtego czasu wydarzenia i postaci, ustawiają troszeczkę ołtarzowo. To jest, bo tak też i edukacja przebiega właściwie w szkole. My nie mamy do tego dystansu takiego współczesnego, bo to była walka o wolność, to były zabory, to byli ciemiężyciele, a my właściwie byliśmy, cały czas walczyliśmy o tę wolność.
Jak Węgrzy. Zupełnie tak samo jak Węgrzy.
O właśnie. A tutaj...
I Słowacy, i Serbowie, i Rumuni, wszyscy.
Tak, a
Wszyscy w wschodniej i środkowej Europie.
w środkowej Europie. A tutaj raptem właśnie pan potrafi pokazać te nasze wielkie postaci, no, Niemcewicz na przykład, człowiek Polska, tak przy końcu jego życia go na emigracji określano. Tu pokazany jest bardzo złośliwie, no ale to jest nic w porównaniu z tym, jak Niemcewicza na przykład przedstawił Karol Zbyszewski w książce, która wyszła w 1939 roku, Niemcewicz od przodu i od tyłu. To dopiero był pamflet potworny, zresztą niedokończona jego praca doktorska. Takie ironiczne traktowanie, złośliwe traktowanie wobec traktowanie postaci i sytuacji patriotyczno-nadętych, no pojawia się we współczesności choćby w prozie Konwickiego, prawda? W tej z lat 70., tej pozacenzuralnej, czy to w Małej Apokalipsie, czy to w kompleksie polskim. I także pewnie tak, pewnie Polacy też by mogliby się na to zdobyć, ale pan to stworzył w sposób tak ostry, że widocznie ktoś, kto w tym czasie baczył i był stróżem naszego patriotyzmu, służbowym stróżem, zrobił wszystko, żeby uniemożliwić panu dalsze penetrowanie archiwów polskich, badanie. Tak to było?
Tak, tak. No to jest zjawisko normalne przy takich warunkach. Ale co do Niemcewicza. Nie wiem, czy Państwo znają jego pamiętniki i wspomnienia. To jest fantastyczny materiał. Niesamowity. Kilka razy dam takie radę wydawcom węgierskim, żeby to przetłumaczyć na język węgierski, bo to jest taki obfity w detaliach historycznych i ciekawostkach materiał. No przecież on był pierwszym w świecie, Niemcewicz, który opisywał przed Tocquevillem zresztą Stany Zjednoczone, jak to wygląda i jaki jest mentalitet w Stanach Zjednoczonych. I był bardzo, bardzo, charakteryzacja była bardzo trafna. A on siedział gdzie, tak w Petersbursku, w więzieniu. No i on uchwycił mentalitet rosyjski też fantastycznie, dokładnie. On był genialnym facetem zresztą. No, jego rola w kongresówce to inne pytanie. Ale był to taki okres. No przecież znamy z historii, że no pewne okresy nie są takie piękne u nas.
No wystarczy przeczytać choćby cenzurowany cykl, ale przecież bardzo wybitny Mariana Brandysa Koniec świata szwoleżerów.
Szwoleżerów, tak.
Co się z tymi patriotami stało? W jakich urzędach wylądowali ostatecznie?
No
Przykładem to takim haniebnym jest Rożniecki, prawda? Jedyny zresztą generał, który łupy przywiózł spod Moskwy, mimo że nie wolno było łupić. W każdym razie tak, ale pan to wspaniale przedstawił. Przy czym Tym wszystkim, którzy się oburzają na szarganie świętości, to radzę też przeczytać z naszej literatury choćby Szymona Aszkenaziego Łukasińskiego, gdzie on opisuje atmosferę, w której donosy fruwały jak jaskółki, szpiclowanie i tak dalej, i tak dalej.
No tak.
To, o czym pan tutaj przecież mówi.
No tak, i Ashkenazy ma tę drugą książkę o kongresówce.
Tak.
Fantastyczna książka. My na Węgrzech nie mamy takiej książki o naszej historii. To znaczy, że no, ja miałem takie wrażenie, póki pracowałem nad powieścią, że żyję wśród nich, wśród swoich bohaterów i że ja ich osobiście znam. I miałem też jednego przyjaciela, któremu Niemcewicz w książce zawdzięczał dosyć dużo. Był to krytyk teatralny na Węgrzech, także pozorował dla mnie, no, to znaczy, że był on w takiej sytuacji niby, kiedy pisałem powieść, i w jakiej był Niemcewicz w kongresówce. I ja nie wiedziałem o tym, że mój przyjaciel donosił przez lata. Pojęcia nie miałem. I okazuje się, że no wtedy on zagrał taką rolę. Zresztą jest najlepszym krytykiem teatralnym, już zmarł 2 lata temu. Był fantastyczny wielki facet zresztą. No donosił. No i on, Niemcewicz był ministrem w prorosyjskim rządzie. No, co ma? No tak się działo. Ale to są bardzo ciekawe losy zdolnych ludzi. I chyba nie jest przypadkiem, że Mickiewicz tak kochał Niemcewicza i że i w emigracji w Paryżu tak często spotykali się.
No tak, Niemcewicz był świadkiem na ślubie z Celiną, prawda, 22 lipca 1934 roku.
No tak, tak jest. Dodam jeszcze coś, czego Polacy nie znają. Że Niemcewicz napisał jedną satyrę. Tytuł jest Moszkopolis, czy Moskopolis 4000, nie wiem. Kiedyś I ta satyra tylko raz została wydrukowana w Poznaniu w 1857 roku. W Poznaniu. I nigdy więcej. A ja napotkałem na tę satyrę i mam w domu, w Xeroxie. Fantastycznie rzecz. No, Celina, jak wiadomo Państwu, była frankistką. To znaczy, że z pochodzenia żydowskiego. No i ten pamflet jest, można powiedzieć, że antysemicki. Ale jeżeli człowiek rozumie, w czym jest sęk tej satyry, to znaczy wyjaśnia się, że nie jest to antysemickie, to jest takie krzywe zwierciadło Polaków po prostu. My też na Węgrzech mamy coś podobnego. Janusz Arany, nasz wielki taki romantyczny poeta, napisał coś o Cyganach. A u nas w szkole też nie uczą tej jego książki, tej jego poemata, bo to jest no, antywęgierskie, antycygańskie, anty, w ogóle anty. To on napisał, zresztą jest fantastyczne dzieło. I ten Moskopolisz warto by wydać po polsku. Warto by wydać, bo jest bardzo ciekawe dzieło. Już prorokuje socjalizm w tej satyrze Niemcewicz. Był bardzo, bardzo mądry facet.
Druga część sprawy polskiej Gyorgya Spiro to Mesjasze. A więc temat właściwie w polskiej tradycji trochę zaginiony, powiedziałbym. To znaczy sprawa Towiańskiego i Towiańszczyzny w ogóle. Ona się pojawia oczywiście u Pigonia, ona się pojawia w opracowaniach naukowych. Ona się też pojawiła ostatnio w książce chociażby Krzysia Rutkowskiego Zabijanie Mickiewicza w kole Sprawy Bożej, w jego sztuce Mistrz. Ale tutaj pan Spiro dokonuje wiwisekcji całego tego zjawiska środkami artystycznymi. I to jest zdumiewające, to jest znakomite. I przepraszam, że używam tutaj najwyższych określeń i superlatywów, ale jestem fanatykiem tej epoki, trochę ją znam, trochę Mickiewiczem się zajmowałem i widzę, jak trafnie to wszystko pan tutaj przedstawił. I wiele Ja miałem podobnych odczuć i poglądów, kiedy badałem te sprawy, ale pan to znakomitymi środkami artystycznymi, znakomitą psychologiczną, powiedziałbym, figurą niejedną określa to wszystko, co się stało wraz z nastaniem Towiańskiego, z jego przyjazdem do Paryża i z jego mamieniem właściwie ludzi. I dlaczego to wszystko się stało? Dlaczego Mickiewicz, jak Staff to powiedział, szarpał się w gusłach szarlatańskich? To jest bardzo ciekawe zjawisko, przez lata całe zupełnie nieporuszane i warto na pewno po tę książkę sięgnąć. No, nic dziwnego, nagroda Angelusa była. Czy trudniej się panu pisało tę książkę, czy tę książkę?
Trudniej, trudniej. Trudniej, bo ze względu, nie tylko ze względu na to, że wtedy już nie mogłem wyjechać do Polski zbierać materiału. I zbierałem materiał przede wszystkim w Paryżu, w bibliotece Mickiewicza i w Nowym Jorku i w innych miejscach. Ale chodzi o to, że ta mentalność, którą opisywałem w X-ach, my też mamy. Znamy teatr, teatr jest taki wszędzie w świecie i takich ludzi my też mamy. Także kiedy szukałem znajomych swojego życia dla napisania powieści o Towiańczykach, nikogo nie znalazłem na Węgrzech, bo Węgrzy nie są tacy. Węgrzy są bardziej pozytywistyczni, oni nie są mistykami. Jakoś, nie wiem dlaczego, ale z literatury i kultury węgierskiej mistyka europejska była wyeliminowana. Nie wiem dlaczego, bo przecież mistycyzm to też jest zjawiskiem europejskim. Głęboko europejskim, tak samo jak ten racjonalizm, którego pokazuje nam Bogusławski i inni ludzie. Także nie znalazłem nikogo i było to bardzo trudne dla mnie, który nie jestem mistykiem, Ani wierzącym nie jestem. Wżyć się do mentalności, do tryb myślenia tych ludzi. Ale bez tego, to mnie pociągało akurat, że to są ludzie, którzy nie myślą tak samo jak ja. I to było wielkie zadanie i koniec końców doszedłem do wniosku, że istnieje tylko jeden, jedyny mózg ludzki i że mistycyzm jest tylko innym językiem, ale sęk jest to samo. To było wielkie, wielkie przeżycie dla mnie, że trudne było, trudne, ale mogłem myśleć w ten sam sposób, co Mickiewicz i Słowacki.
Jest pewne ryzyko oczywiście i pan pewnie sobie z tego zdawał sprawę, bo przecież nie było pańską wolą wykpić Towiańskiego. Pan chciał zrozumieć i ułatwić zrozumienie czytelnikowi. A tymczasem przy współczesnym stylu i traktowaniu tego tematu bardzo łatwo przekroczyć tę granicę. Pan operuje poczuciem humoru, na szczęście, i kontruje często ironią, ale nie przekracza pan tej granicy. Chociaż uważny czytelnik dostrzeże, że czasami to, co się przedstawia w tej książce, wygląda jak jakaś nędzna komedia, jakaś nieporadna scena teatralna z jakiejś groteski. I że ludzie są niespełna rozumu w ogóle, poruszający się i myślący w ten sposób. Ale tak nie jest, bo to było przecież grono bardzo doświadczonych przez życie ludzi. To byli powstańcy, biedni najczęściej, którzy w jakiś sposób chcieli wierzyć, że do Polski wrócą. No i tutaj zderzyło się to wszystko z tą przedziwną postacią Towiańskiego. On przecież w gruncie rzeczy był mało ofensywny w tym fizycznym znaczeniu, w tym propagandowym znaczeniu. On potrafił natomiast uruchamiać innych.
To bardzo ciekawe zjawisko i no chyba nie jest przypadkiem, że miał też francuskich wierzących, też włoskich i że jakoś jego postać No bez jego postaci nie można wyobrazić sobie romantyzm polski. Bo i Słowacki, no wszystkie dramaty Słowackiego po tym, jak on poznał Towiańskiego, są dramatami towianistycznymi przecież. I Mickiewicz już nie pisał wtedy. Był w kryzysie i taki został. Ale Słowacki pisał. Bardzo dużo pisał.